Cześć moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie. Zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na podstawowe aspekty, które Was interesują. Bardzo dziękuję za informacje zwrotne o tym, że e, na przykład horoskop dla seniorów się podoba, e, że pewne rzeczy dodane tutaj, aspekty są super, więc dziękuję za tę opinię. Pozdrawiam Was serdecznie i spójrzmy, e, czego możecie się zatem spodziewać. No i tak, drogie raczki, co tam mamy? Single. Król denarowy. Osoby zajęte sześć pucharów, osoby szukające pieniędzy pracy dwójeczka buław, osoby mające pracę as mieczy, siedem denarów na finanse, tutaj osiem pucharów na totolotka, gry hazardowe, seniorzy sześć buław, drzewo życia, atmosfera całego tygodnia i pustelnik w aspekcie zdrowia, więc troszeczkę układ mieszany. Dla osób, które szukają w ogóle tutaj miłości, dla singli, no jest król denarowy, który jest wygodny, taki zamożny, wysoko postawiony, ale też chłodny, kalkulujący. Tak więc możecie poznawać, owszem, ciekawe relacje inteligentnych, zaradnych ludzi, ale jeszcze tutaj na razie nie możemy liczyć na zespolenie, raczej relacje takie chłodne, właśnie przyjacielskie, może formalne, może finansowo nawet zawodowe, które mają tendencję do tego, by stać się relacjami emocjonalnymi, ale jeszcze do tego trzeba czasu. Z kolei sześć pucharów w aspekcie tutaj osób, które mają kogoś, to czas rodziny, spędzanie czasu z młodymi osobami, uroczystości, prezentu, niespodzianki, jakiegoś gestu, pojednania i zadowolenia, więc Wy będziecie tutaj jak najbardziej usatysfakcjonowani. Także coś wróci z przeszłości do Was. No i tutaj, jeśli szukamy pieniędzy pracy, mamy dwójeczkę buław, świetna karta na podróże, wyjazdy, zmianę miejsca zamieszkania, ale też możecie mieć dwie prace, dwie możliwości, dwie opcje, które będą wymagały od Was potem dokonania pewnego rodzaju wyboru. Natomiast Waszym największym wrogiem w tej karcie będzie zastój. Tak, musimy działać, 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 iść do przodu i zdobywać. Natomiast jeśli mamy tutaj pracę, mamy asa mieczy, przed Wami nowe aspekty, nowe energie, mogą być aneksy, umowy, zmiany formalne, w ogóle reorganizacyjne. Zwróćmy uwagę na dokumenty, formalności, jakość pracy, idzie czas rozliczeń, jedni z Was dostaną nagrodę, inni mogą reprymendę i musicie uważać w ogóle na to, jak wykonujecie swoje obowiązki, po prostu. Finanse. Siódemka denarowa i ósemka pucharowa na totolotka. Czy to jest dobry czas, by grać w totolotka? Myślę, że nie do końca. Jest to karta raczej oddalenia, takich indywidualnych impulsów i takiej izolacji, tak?
Finanse, siódemka denarów, strata, zastój i raczej zbieranie tych pieniędzy niż wydawanie. Seniorzy, karta zwycięstwa, szóstka buław, zwycięstwo i wy tutaj możecie z kolei zaryzykować w grach losowych, w grach hazardowych. Coś zwyciężycie, możecie też poznać kogoś, kto będzie reprezentował cechy zwycięzcy, co również też przyniesie i wam korzyści. Jest to okres prosperity. Drzewo życia w atmosferze, w atmosferze całego tygodnia mówi nam o tym, że cokolwiek się dzieje, dzieje się dobrze. Nie użalajmy się nad aspektami trudnymi, a nawet jeśli przyjdzie nam czas smutku, to też warto zrozumieć, że jest to okresowe i nie warto skupiać na tym najwięcej energii, tylko na tym, by rozwiązać pewne konfliktowe na przykład kwestie. Natomiast zdrowie, pustelnik, izolacja, czasem szpital, czasem położenie się do łóżka, odpoczynek, rekonwalescencja, zwróćmy uwagę na oczy, kręgosłup, kolana, za stałą pozycję, czyli jeśli pracujemy przy biurku, może warto by było się troszeczkę ruszyć, ale nie gwałtownie, nie jest to karta gwałtownych ruchów, może oznaczać ćwiczenia takie powolne, jogę, fizykoterapię, rehabilitację, no i generalnie tutaj odpoczynek, tak? Jeżeli potrzebujemy odpoczynku, udajmy się na niego, ale też nie uciekajmy zbyt długo od świata. To jest dosyć istotne. Myślę, że układ powinien się spodobać. Jakby co, piszcie. Pozdrawiam. I przechodzimy dalej. Do osób spod znaku lwa. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Spójrzmy na Was i na podstawowe aspekty, jak one będą się przedstawiały i czego Wy konkretnie możecie się spodziewać. Bardzo dziękuję za przepiękne komentarze, pozdrowionka za cudowną energię. Eee, już patrzymy. Horoskop tak dla singli. pięć denarów. Osoby zajęte, kochankowie. Osoby mające ochotę szukać pieniędzy pracy, giermek denarowy. Osoby mające pracę, trzy buławy. Finanse, sąd ostateczny. Totolotek, trzy denary. Seniorzy, królowa buław. Atmosfera tygodnia, cztery puchary i kapłanka w aspekcie zdrowia. Zaczynamy oczywiście od piątki denarowej, która jest teoretycznie spadkową kartą dla singli. Oznacza jakąś stratę, poczucie straty, takie niedopieszczenie, niespełnienie troszeczkę, czasowe trudności, ale też możliwości, by nadrobić straty, ale trzeba sięgnąć po to, co jest blisko. Być może nie zwracamy uwagi na kogoś czy na jakieś sytuacje, które mogłyby być obok nas, a które stanowią klucz do rozwiązania jakiegoś problemu emocjonalnego. Tak więc rozejrzyjmy się, co jest przy nas, dosłownie mówiąc.
Natomiast, kochankowie, dla osób, które mają tutaj kogoś, karta zbliżenia, karta miłości, strzału amora, ponownego zakochania się, ale też trudnych wyborów i wtrącania się osób trzecich do naszej relacji, czasem trójkątów emocjonalnych. Nie zawsze oznacza to samą zdradę, może po prostu oznaczać to, że ktoś będzie wpływał czy próbował wpływać emocjonalnie na nas czy na naszą ukochaną osobę. Natomiast jeśli mamy ochotę szukać pieniędzy, pracy, mamy giermka denarowego. Jest to czas rozpoczynania pewnych rzeczy od początku, od uczniaka możemy dostać taką ofertę pracy, która gdzieś tam nauczy nas pokory i gdzie będziemy sumiennie kroczyć po kolei, po szczeblach kariery. To samo tutaj dotyczy założenia firmy. Wszystko będzie szło zupełnie od początku, od podstaw. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy trzy buławy. Trzy buławy wskazują na powodzenie, zadowolenie, podróż służbową, podróże w ogóle, ruch, e, nawiązanie cennych e, kontraktów, e, spotkania z kontrahentami i zadowolenie z siebie, zakończenie projektów lub rozpoczęcie nowych. Sąd ostateczny z kolei na finanse i totolotek czy gry hazardowe trzy denary. Tutaj prędzej tak jakby te finanse właśnie z gier hazardowych, tak, totolotka mogą przychodzić. W ogóle finanse no troszkę pod sądem ostatecznym są to takie te finanse te, mówiące o tym, że nie popełniajmy błędów z przeszłości, na przykład w kwestiach finansowych. Uważajmy, rozliczajmy pewne kwestie, żonglujmy nimi, ale właśnie nie ulegajmy negatywnej, pierwotnej energii, która tutaj może coś nam podpowiadać. Tak uważajmy też, bo tutaj jakby urzędy mogą mieć wpływ, czy sprawy sądowe, czy spadkowe w jakimś sensie na nasze finanse. Seniorzy z kolei mają królową buław. Dla Was, kochane seniorki, z kolei jest to na pewno karta siły, przebojowości, rozliczenia, takiego nadawania tonu, ale w ogóle seniorzy mogą czuć czy odczuwać wpływ silnej, dynamicznej kobiety i pewne relacje, pewne sytuacje będą zależne od kogoś, kto będzie niezwykle silny, zaborczy. Jest to czas działania, podejmowania stanowczych decyzji i odcinania się też od toksycznych ludzi czy sytuacji. Natomiast atmosfera tygodnia to aspekt czwóreczki pucharów. Możemy żyć troszeczkę w apatii, z, zapatrzeni w przeszłość. Uważajmy na to, bo może nas to hamować, blokować.
A zdrowie. Karta intuicji, kapłanka mówi nam o tym, że intuicyjnie możemy wyczuwać zagrożenie, wybierać na przykład sposoby leczenia, lekarzy, terapii. No i generalnie mądra, starsza kobieta, doświadczona, może nam pomóc w kwestii właśnie zdrowotnej. Zwróćmy uwagę na oczy, układ oddechowy i układ hormonalny tutaj, jeśli chodzi o pewne kwestie. Natomiast sama w sobie nie jest kartą złą, choć czasem hamuje w kwestiach na przykład poczęcia dziecka i jest kartą troszeczkę iluzji. Natomiast sam układ nie jest zły, myślę, że dacie radę. Jakby co piszcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i przechodzimy dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Cieszę się, że jesteście i patrzymy na Was, na Wasz horoskop. E, dziękuję za przepiękne komentarze, za to działacie że i udzielacie się na kanale. A jakie karty? Już patrzymy. I tak, giermek mieczy dla singli, osoby zajęte, moc, osoby szukające pieniędzy, pracy, sześć mieczy, dziewiątka pucharów dla osób mających pracę, pięć mieczy na finanse, trzy puchary gry hazardowe i totolotek, król mieczy w aspekcie seniorów, pustelnik na aspekt atmosfery całego tygodnia i cztery denary w aspekcie zdrowia, więc układ troszeczkę mieszany, specyficzny i już go zaczyna nerwowy giermek, giermek mieczy. E, możecie być podejrzliwi w stosunku do nowych znajomości. Jeśli szukamy miłości, to możemy być właśnie nieufni, ciągać za słowa, zbyt oceniający, ale też uważajmy, bo możemy dać się oszukać, czy ktoś nas może próbować oszukać. Chaos, oszustwo, niby fajny dialog, ale nic konkretnego z tego nie wyniknie. Natomiast jeśli chodzi o tutaj aspekt związany z osobami, które mają kogoś moc, mówi o sile kobiet i to one będą decydować o kształcie relacji. Również jakaś silna kobieta może próbować wpływać na to, jak będziecie funkcjonować w danym momencie. Natomiast jeśli macie ochotę szukać pieniędzy, pracy, macie szósteczkę mieczy, karta podróży i karta brama. Lubię tę kartę, bo jest to karta przekraczania granic, zmiany, no i generalnie odejścia w stronę dobrych czasów, karta spokoju, ulgi, satysfakcji. Natomiast jeśli mamy pracę, będziemy się cieszyć, zadowolenie, świętowanie, celebrowanie. Karta na pewno wskazująca na to, że coś dobrego się tutaj wydarzy. Możemy też w ogóle odczuwać sielską i lekką atmosferę w firmie.
Finanse. Pięć mieczy, no i totolotek, trzy puchary. E, gry hazardowe są lepiej usytuowane, tak, bo jest to karta za zabawy. Możemy się po prostu bawić, ale nie przeginajmy. Piątka mieczy tutaj mówi o jakiejś porażce, a więc e, lekko działamy, ale tak byśmy nie odczuwali potem goryczy, tak, że na przykład czasami o, gramy, gramy, aż żeby wygrać, tak, albo przegramy i chcemy to odbić, tak. E, I ta zaciętość tu może sprawić, że przegramy. Bawmy się, ale nie przeginajmy, kolokwialnie mówiąc. Król mieczy dla seniorów oznacza spotkania z osobami formalnymi, lekarzami, prawnikami, urzędnikami. E, tak jakby jakaś rada była Wam potrzebna. Może wiązać się też ze spotkaniem z osobą, która jest surowa, inteligentna, ale trudna w kontaktach. Natomiast jeśli tutaj pytamy o atmosferę całego tygodnia, to mamy pustelnika i pustelnik wskazuje na aspekt samotności, izolacji. Tak też możemy się czuć, ale też skorzystajmy z tego czasu, bo może przynieść nam niezwykłe rozwiązania, oświecenie. Jeśli mamy tutaj ochotę, ochotę dowiedzieć się, co w kwestii zdrowotnej, czwóreczka denarów mówi o zblokowaniu i jakichś wydatkach. Wydatkach, na które nie jesteśmy przygotowani i do których jesteśmy niechętni. Na przykład nie chcemy płacić za jakieś ćwiczenia, leki, poradę, ale ta porada się przyda nam, tak? Czy jakieś kwestie, bo tutaj jest inwestycja, która jest ukryta, a która może przynieść nam naprawdę dobre rozwiązania, tylko w nas może tkwić ta chytrość, taka lekka skąpość i ona może nie pozwalać na to, że będziemy niechętni, jeśli chodzi o inwestycje. Zwróćmy uwagę na kwestię gastryki, przemiany materii jelita, za stałą pozycję, tak, kolana, kości, kręgosłup. No i ogólnie na naszą taką skrytość, która może powodować, iż będziemy sami ze sobą się źle tutaj czuć. Otwórzmy się na innych, przekraczajmy pewne granice, a na pewno nie ograniczajmy. Jest to istotą tej karty. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej.